Witajcie kochani na kolejnym naszym spotkaniu. Tym razem w takich kosmicznych energiach. To tytuł piosenki Ralpha Kamińskiego, którego uwielbiam pasjami. I właśnie mm, mnie ciągle inspiruje. Dostrzegam różne rzeczy wokół siebie dzięki tym jego piosenkom, jego śpiewaniu. I byłam też na męskim graniu i to, co widzicie, to właśnie zdjęcia takie kosmiczne podczas koncertu. I wykorzystuję je teraz, ponieważ właśnie wokół dzieją się niezwykłe rzeczy. Takie kosmiczne energie oddziaływują na nas cały czas. To my ciągle wysyłamy też do Księżyca, do Wszechświata, do ludzi, których kochamy, którzy są być może daleko. Wysyłamy różne myśli, przesyłamy im energię, przesyłamy ciepło, otulenie. I sami jesteśmy kosmosem. Czujemy się w powiązaniu z tymi wszystkimi <laughs> energiami, z tymi wszystkimi marzeniami, myślami. Czujemy się energią, czujemy się wszechświatem. I czujemy też taką ogromną moc i w sobie, i naokoło siebie. Może właśnie taki koncert wyzwala poczucie jedności, bo wszystkich łączy muzyka, bo wszyscy oddają <laughs> serce i duszę we wspólnym rytmie, w takim wspólnym śpiewaniu. Bo właśnie wszyscy czujemy to wspólne, odnajdujemy te łączące nas więzi, te połączenia, które mamy <laughs> ze sobą, te podobieństwa, ten wspólny rytm tańca i wspólne wzruszenia. Każdy z nas przeżył takie kosmiczne <laughs> energie, e, uczestnicząc z innymi w różnych wzniosłych wydarzeniach. I możemy być tacy wplątani, splątani z całym tłumem, ale możemy też być razem z naszymi bliskimi, na przykład podczas świąt, w takich bardzo intymnych wzruszeniach i też mieć właśnie takie poczucie wplątania w tą jedną galaktykę, w to jedno światło. I czujemy w obu sytuacjach taką moc. Moc bycia razem, bycia częścią tego wszystkiego.
tego piękna, tego wzruszenia, tej wielkiej energii. I myślę, że to jest po prostu energia miłości. To jest nasze światło. To jest to wspólne nasze wplątanie. To jest też ogromna moc. I właśnie wyjęłam kartę na to nasze spotkanie spośród moich. I wyszła taka <laughs> niesamowita, mówiąca właśnie o otuleniu, o przekazywaniu sobie dobrych rzeczy, tak właśnie z oddalenia. To są takie otulenia, których nie możemy zrobić będąc blisko. Nie możemy kogoś przytulić, ale możemy to zrobić właśnie myśląc o nim, dając mu takie błogosławieństwo, że wszystko będzie dobrze, dając ochronę z daleka, dając parasol, albo tak jak tutaj pokazuje ilustracja, taką czapkę, która chroni przed złem, przed zimnem, przed cierpieniem. I stajemy się takimi aniołami, które dają ochronę. I myślę, że sami też czujemy często, że jesteśmy tak chronieni. Czujemy otulenie, czujemy na sobie czyjeś dobre słowa. Czujemy się pod parasolem czyichś błogosławieństw. I to są właśnie kosmiczne energie, które wysyłamy i przyjmujemy też do siebie. To są takie balony szczęścia złożone z dobrych słów, z takich pięknych myśli, które wibrują, otulają, dają takie niewymierzalne wsparcie. Bo czasami czujemy to przecież jako taką odrobinę subtelnego, przyjemnego dreszczu z faktu pomyślenia, że nie jesteśmy sami, że ktoś nakłada na nas taką czapkę, że my wysyłamy w kosmos jakieś ciepłe przesłanie, dobre słowa, które nie zginą we wszechświecie. One dotrą, może nie w tym momencie, może za chwilę, może nie do tego kogoś, do kogo wysyłamy, <laughs> może odbierze to ktoś zupełnie inny, ale to są takie dobre energie, które wibrują miłością.
Proste życzenia, które składamy sobie od wielkich okazji, mogą być wysyłane przecież tak powszechnie i na co dzień, i tak ze szczerego serca, i tak prawdziwie, choć po cichu. Takie życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności. Takie życzenia wszystkiego najlepszego. Zresztą Ralph Kamiński śpiewa <laughs> taką piosenkę. I wyobraźcie sobie cały tłum tysięcy ludzi, którzy to też razem z nim śpiewają. To jest moc. Choć myślę, że porównywalna z mocą nawet jednego serca, które śpiewa dla kogoś, dla innych. I patrząc na przykład w niebo, pomyślmy sobie, jak na nas spadają te piękne życzenia, te piękne błogosławieństwa wysłane gdzieś z daleka. I że właśnie jesteśmy tacy otuleni, nie jesteśmy sami, bo są z nami te kosmiczne energie, te całe kosmosy, które my mamy w sobie, którymi dzielimy się z innymi. I może właśnie teraz pomyślmy sobie coś bardzo pozytywnego, coś takiego, co będzie cząstką w tym trudnym naszym świecie, taką szczęśliwą cząstką, która coś rozjaśni, takim życzeniem, które coś rozświetli, błogosławieństwem, które przyniesie wsparcie. Pomyślmy coś bardzo konkretnego i wyślijmy to w kosmos. Niech on się wypełnia dobrymi myślami, pięknymi marzeniami, czułymi słowami. Niech to wszystko krąży w tym kosmosie. Niech spada na nas deszczem i niech dodaje nam siłę i mocy. I może na koniec zacytuję słowa piosenki Ralpha Kamińskiego, właśnie Kosmiczne energie. Wysyłam do Ciebie marzenie na Twoją planetę daleką. Już leci do Ciebie meteor. Niech to będzie dobra myśl, dobre słowo. I niech dotrze do Ciebie. Kimkolwiek jesteś, życzę Ci wszystkiego najlepszego.